Oj, chyba jeszcze sporo mi tego zostało. W każdym razie witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, bo w dzisiejszym odcinku zaplanowałem coś, czego jeszcze w tej serii nie było, czyli wycieczka do Endu. Zapraszam do oglądania. Ładne mi te intro wyszło, tylko że muszę oszczędzać te perły, bo zostało mi ich już naprawdę mało. W każdym razie widzowie, witam was bardzo serdecznie jeszcze raz w kolejnym odcinku na moim kanale. Dążę sobie obecnie do twierdzy, bo niestety, ale nie udało mi się znaleźć koordynatów portalu do Endu. Pytałem się was na karcie społeczności, czy ktoś z was może nie ma koordynatów do portalu do Endu i niestety, ale chyba jest już za późno, bo jest godzina pierwsza w nocy w połowie września, więc no niestety, ale chyba o tej godzinie nikt mi nie odpisze, bo z tego co widzę nikt mi nie odpisał, więc no sam se muszę poradzić. Ale dobra, to nie powinien być raczej żaden problem znaleźć świątynię, więc mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w pięć minut. No i cóż, jeszcze zanim obejrzycie ten odcinek, mam do was jedną prośbę. Jeśli możecie, to błagam was, zostawcie łapkę w górę. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście maksymalny rekord i dobiliście chyba dwieście pięćdziesiąt łapek w górę w trzy dni. Mega dziękuję. Oczywiście drugi unboxing Mystery Boxów będzie już za jakiś czas, dajcie mi się do tego przygotować. Psychicznie i mentalnie i finansowo. Jeszcze gdybyście mogli zasubskrybować ten kanał i wbić na mojego Instagrama, do którego linka macie w opisie, będzie mi mega miło. Zapraszam. <laughs> No a my wracamy do szukania twierdzy. Oj! O kurde, ty bez jaj, to już jest to miejsce. Tylko może powietrze zabiorę. Tego się nie spodziewałem. Naprawdę, ej, to nie jest żart, to jest naprawdę twierdza podwodna. Dawno takiej nie widziałem, ale dobra, czy będzie mi tutaj łatwo wejść? Halo, halo. O? Dobra, jest git. <laughs> Przynajmniej tyle, że nie jest zalana, bo martwiłem się, że będzie zalana, ale dobra, gitara, elo. I teraz tak, musimy tylko znaleźć teraz portal, co? Mam nadzieję, że nie będzie trudne, chociaż no w sumie z tymi twierdzami to różnie bywa, dobra. Co ja się będę łudził? Ej, nie ogarniam tej świątyni, w sensie, gdzie to jest? Chodzę już tutaj z pięć minut, nigdzie nie ma tej twierdzy, za chwilę się chyba poddam. O! Dobra, ty nawet żebym nie zauważył portalu, ale na całe szczęście lawa mi zwróciła moją uwagę i ciekawość, dobra. Portal, tak jak się domyślałem, jest w całości uruchomiony, więc to se mogę wyrzucić. Fajnie. I w ogóle dotarłem chyba tutaj tylko na pięciu oczkach, więc no to też magia. I dobra, czas na to, aby ubrać na siebie jakąś zbrojkę. Przede wszystkim nie chciałbym wchodzić do endu w takiej małej, kiepskiej zbrojce. Może chociaż takiej czy coś. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, ale podczas ostatniego live'a zdobyłem sobie trzydzieści diamentów, w sensie sporo, co nie? I w sumie się tak zastanawiam, co z nimi zrobić. Bardzo możliwe, że nagram sobie jakiś odcinek z enchantingu, nie wiem w sumie, czy byście chcieli? W sumie już sporo było tego enchantingu na kanale. Czy nikogo tutaj nie ma? Chyba nie, dobra, lecimy. Zbliżasz się do granicy mapy, żeby było bezpiecznie, nie podchodź, wow. Wow!
Ej, co tu się dzieje? Ej, tak szczerze, nie spodziewałem się tego. Co tu się w ogóle dzieje? Ej! O kurde! Ej, szczerze nie wiem, czy moja zbrojka by tu wytrzymała. I tak szczerze to wątpię, może nie jest dobrym pomysłem stanie na krawędzi. Boże, dobrze, że mam shifta. Ile tu w ogóle obsydianu musiało na to pójść, co nie? Żeby to wszystko tak zrobić. Dobra, może przejdę jakoś obok, w ogóle czy to idzie do góry? Nie, to się kończy, ale dokąd to idzie w dół? Ile ktoś to musiał budować? O kurde, dobra, gruba robota to była. Ej, to jest tak w ogóle moja pierwsza wycieczka do Endu na jeden szesnaście i wow, w sensie to robi na mnie wrażenie, bo jestem tu pierwszy raz i nawet nie widziałem do końca, jak to wygląda. W ogóle setki pozabijam, bo potrzebuję pereł. W sensie wiecie, minęło jakieś, nie wiem, siedem miesięcy od edycji. O Jezus, a bo dwóch nie bije, się tak dziwię, co się dzieje tutaj, co nie? I dlatego tak jak mówię, szczerze jestem mega zaskoczony. sześć miesięcy czy tam siedem od startu edycji, żeby takie rzeczy się stały? Wow. Może zobaczę sobie w ogóle, jak wygląda ogólnie od góry ten nether. Czekajcie, czekajcie. Oj, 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 to jest główna wyspa, ale tak szczerze, jak się widzi ten apokaliptyczny kadr, to sobie myśli, kurde, to jakaś wojna musiała przejść. Przecież to w ogóle nawet jak End nie wygląda. Ile tu musiało być zalewania lawą chyba z tego co widzę. Wow, ile tego było tu, co jest? Nie mam przy sobie żadnych bloków, ale powiedzcie mi, czy to wygląda normalnie? W sensie, która część mogłaby wskazywać, że to jest End? No poza tym drobnym endstone'em. To wygląda jak ta mapa, którą nagrywał Roxem B. Apokalipsa zombie, coś takiego. Dobra, ja wam powiem tak, skupmy się teraz na trochę innym zadaniu, bo musimy pozabijać te endki. Jednym z czynników, dla którego tutaj przyszedłem, są enderperły, bo bardzo potrzebuję enderpereł. Mam tam jeszcze ze stack, który dostałem chyba od was, ale raczej wolałbym mieć tak, nie wiem, no tak ze trzy staki co najmniej, co nie najlepiej cały ekwipunek w ogóle. Perły się akurat łatwo zdobywa, tylko... Jezu, właśnie czemu one tak zwiewają? Ej, w normalnym Minecrafcie nigdy w życiu entki by tak nie zwiewały. Nie wiem, czy one wykrywają, że tutaj woda jest, czy jakaś mechanika jest zbugowana. Czy może coś się zmieniło na wersji, czego ja nie wiem po prostu. I znikły oba. Tyle w temacie. <laughs> Zszedłem sobie poniżej głównej wyspy i trafiłem na jakiś mechanizm? Czy to są grzybki? A to są grzybki. Dobra, myślałem, że to jest redstone, ale grzybki na cobble to też jest dziwne w sumie. I na endstone'ie w ogóle, przecież grzyby nie rosną na endstone'ie. Co tu się dzieje? No nie, nie mam pojęcia. Ciężko mi to w ogóle ubrać w słowa, jestem zaskoczony. I dokąd prowadzą te schody? Co jest? Wiecie, że ja muszę wejść po nich i sprawdzić, co tam jest, co nie? Znacie mnie chyba. Jakiś punkt widokowy czy co? Dobra, wchodzę już tutaj jakieś pięć minut i widzę, że to się dalej nie kończy, to się ciągle władowuje czanki. Powiem wam tak, totalnie nie wiem, po co są te schody. Może komuś się bardzo nudziło, albo ktoś trenował Ninja Bridge'a pod górę?
No nie wiem. W każdym razie wyciągnąłem sobie elytrę i nie wiem, czy wiecie, ale chyba domyślacie się, co chcę zrobić. O! Okej. Dobra, już chyba wiem, po co są te schody. Żeby se polatać nad endem. Jezus, co to jest w ogóle? Jak ten end wygląda? Tragedia. Znaczy w sumie tragedia, z drugiej strony to fajnie to wygląda, no bo w końcu coś się zmienia, co nie? Wygląda to lepiej na pewno niż standardowy end. Co jest? Czy tutaj jest serio beacon? Aha, to jest ten portal, dobra, po prostu ktoś tak zrobił, że go nawet nie było widać, nieważne. Głupio w ogóle zrobiłem, bo wyciągnąłem elytrę, ale nie mam żadnych fajerwerków, Jezus, koral. Okej, dobra, skupmy się nareszcie na misji. Musimy się teraz dostać do nowego endu i tam musimy szukać End City. Za chwilę wam wyjaśnię dlaczego. Z tego co widzę, smok był zabijany już wielokrotnie, więc te portale są dosłownie co trzydzieści bloków, okej. Ale są drobne lagi w ogóle, ile mam chunków? osiemnaście, to czemu są takie lagi? W sensie takie drobne lagi mam czasami i boję się, że w przepaści będę miał takiego laga. Trochę kiepsko by było. Dobra, wbijamy się tam. Dobry. Okej, nic nie widzę na horyzoncie i słuchajcie, misja jest taka, że muszę zdobyć endstone oraz przede wszystkim te purpurowe bloki, nigdy nie wiem, jak one się nazywają. Nigdy nie pamiętam. Przy okazji jeszcze oczywiście te endki se pozabijam, no chyba że... no tak. Akcja jest taka, że potrzebuję te bloki do mojej nowej bazy. Słuchajcie, już w najbliższych odcinkach zaczniemy sobie powoli budować moją bazę, nową bazę. Jeszcze nie wiem, czy będę chciał tą bazę robić z widzami, czy raczej sam, więc dopiero wam pewnie powiem w następnym odcinku albo za dwa. Nie jestem tak do końca przekonany do tego pomysłu bazy z widzami. O, End City. W każdym razie na pewno tą bazę będę chciał zrobić w tematyce endowo-nederowej. Wymyśliłem sobie tak, że w sumie fajna będzie taka baza, która będzie tak trochę po nederowemu, z bazaltu, trochę może właśnie z tego purpuru, on się tak nazywa ten blok? Purpur. Dokładnie. Ale się to ciężko zbiera. Czemu nie mam beacona? Dobra, słuchajcie, ja sobie rozbiorę tą całą twierdzę i widzimy się za chwilę, bo to będzie trzeba w całości rozebrać. Nie! Nie! Czy wy to widzieliście? Ja straciłem mój kilof. Jak ja mogłem tego nie zauważyć? Przecież tam jeszcze było kilka użyć co najmniej. No nie! Mój kilof! Tam było efficiency pięć i mending. Jak źle. Tam było efficiency pięć i mending. Chyba się nie nakopię dzisiaj, tak coś czuję. Dobra, powiem wam tak, przebiłem sobie cztery staki tego purpuru i wydaje mi się, że to mi powinno starczyć raczej. Przede wszystkim kilofa nie mam, więc no też się to ciężko zbiera. Jeszcze sobie może popróbuję za chwilę pozbierać tego zwykłego endstone'a, bo coś mam takie przeczucie, że zwykły endstone mi się bardziej przyda przy budowie niż ten pur... Pur, dobra, ostro. Jeszcze gdybym zginął, to by było takie złoto, Boże. Ale też się tak w sumie zastanawiam, czemu te endermany mi dają tyle obrażeń. W sensie, mam na sobie całkiem niezłą zbrojkę, cztery cztery to jest całkiem niezła zbrojka, a one mi zadają obrażenia jakby totalnie mnie nie widziały.
Bo widzisz mnie?
Ech, dobra, po prostu sobie pokopię. Dobra, nareszcie mi się udało zebrać kilka staków tego endstone'a. Było to naprawdę ciężkie wyzwanie z tym kilofem. Ale dobra, nieważne. I tak, mam cztery staki tego i mam trzy staki tego. Wydaje mi się, że to jest całkiem sporo i że to mi raczej powinno wystarczyć. Ile ja bloków potrzebuję na ściany w bazie? No cztery staki raczej starczą. Najwyżej się przyjdzie po resztę. O wow, widzimy się następnego dnia i z tego co widzę są dzisiaj na Craftedzie ogromne lagi. Mmm, nie lubię lagów. Dobra, i teraz tak, musimy się jakimś cudem wrócić do naszego portalu, tylko będzie to naprawdę ciężkie o tej porze, kiedy te czanki się ładują jakby chciały, a nie mogły. No trudno. I chciałbym jeszcze w tym odcinku sprawdzić jedną rzecz, która naprawdę mnie zainteresowała. Dobra, jakimś cudem dotarłem do tego portalu, mimo że było to naprawdę ciężkie zadanie. I teraz tak, chciałbym sprawdzić sobie jedną rzecz, która naprawdę mnie ciekawi, a mianowicie, czy jest tutaj farma Endermanów. Słuchajcie, zastanawiałem się już nad tym wcześniej i nie wiem, bo widziałem, że różne takie odnogi tak jakby były od głównej wyspy, ale hmm, czekajcie. Słuchajcie, bardzo często buduje się w Netherze na przykład serwerowe farmy Endermanów, farmy Expa i na wielu serwerach, nawet publicznie, <laughs> nawet takich publicznych, gdzie można wszystko rozwalić, gracze mimo wszystko budują właśnie takie rzeczy i jestem ciekawy, czy na tym serwerze też coś takiego powstało. O nie, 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 panowie. Jezus! Koral! To mi wygląda na szybki tunel do farmy na przykład Endermanów. Okej. Tylko, no tak jak myślałem. Hmm. Dobra, czyli widać, że farma była i to była nawet dobrze zrobiona, tylko że ktoś chyba delikatnie popsuł tą farmę. Oj, nie, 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 słuchajcie, miałem nadzieję. Miałem nadzieję, że może mi się coś nie wczytało, ale nie, nie, nie. Jeśli nawet była tutaj farma, to... Oj, chyba sprowokowałem te Endermany. Dobra, muszę zwiewać, słuchajcie, ale w każdym razie wydaje mi się, że farma była, tylko że po prostu ktoś ją niestety, ale zniszczył. Trudno. I dobra, widzowie, ja wam powiem tak. Ja wam chciałem bardzo serdecznie podziękować. Z... Ja wam chciałem bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka do samego końca. Jeśli ktoś został jeszcze do tego momentu, to serio, mega dzięki byku, bo wspierasz mnie oglądając filmy do końca. Mam nadzieję, że strzelisz suba, bo warto. Dużo jest filmów z Extreme na moim kanale, zobacz wszystkie playlistę masz w karcie. Oprócz tego możesz zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz, bo komentarze czytam i na wszystkie komentarze odpisuję. Warto? No a my po tej ciężkiej dosyć wyprawie musimy już sobie kończyć ten odcinek. Ja wam powiem tak, odcinków jest ostatnio na kanale trochę mniej, bo ja tak samo mam mniej czasu. Mam szkołę tak samo jak i wy, więc mam co robić. Naprawdę mam co robić. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że odcinków jest trochę mniej, a przede wszystkim, że jest mało streamów. Ale to nadrobimy, spokojnie. Mam oczywiście nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku na tym kanale, w komentarzach, po komentarzach was pamiętam. Pa pa i cześć!